Siema kot. Stworzę o tobie piosenkę. Kotek Stanisław dobry jest. Lubi się bawić choinką. Kotek Stanisław dobry jest i lubi, lubi się myć. Lubi się myć. Nie wiem dlaczego, ale lubi się myć. Kotek Stanisław lubi się myć. Teraz się nie myje, tylko śpi. Miau, miau. Jaka fajna jest. Kotek miau. Kotek miau. Kotek miau. Drapu drap. Pogłaskajmy kota. Kotek Stanisław, ja chcę cię tylko pogłaskać. Pogłaskamy kota. Miau, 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 miau. Pogłaskamy kota. Miau, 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 miau. Pogłaskałem, pogłaskałem. I teraz, i teraz. Kotek, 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 kot. Jaki słodziak. Zobaczcie, jaki słodziak jest. No zobaczcie, jak śpi sobie. Miau, miau. Kotek Stanisław jest bardzo słodki. Jak go się pogłaska, to zawsze mruczy, ale prowadzi walkę z Baltazarem Gąbką. Nikt go nie powstrzyma. Tędy, den, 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 den. Ale prowadzi walkę z Baltazarem Gąbką, ale prowadzi walkę, ale prowadzi walkę. No dobra, zostawię go śpiącego.